Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Dzisiejszej nocy na amerykańskiej ziemi odbyła się kluczowa walka dla dalszych losów Mateusza Gamrota w federacji UFC. Po bolesnej porażce z Danem Hookerem wiele osób zadawało sobie pytanie, czy Gamer wróci jeszcze do ścisłej czołówki kategorii lekkiej i wydaje się, że poznaliśmy na to odpowiedź. Mateusz Gamrot dzisiejszej nocy zrobił to, co trzeba i zdominował Ludovita Kleina na pełnym dystansie, pokazując tym samym, że wciąż jest realnym zagrożeniem dla najlepszych zawodników. Pomimo tego, że Polak na papierze był faworytem w starciu ze Słowakiem, to w rzeczywistości był to bardzo groźny pojedynek okraszony sporą presją, której Gamer sprostał. Pokazał tym samym, że potrafi wyciągać wnioski z porażek i nieustannie rozwijać się z walki na walkę, pomimo tego, że i tak już ma duże doświadczenie. W dzisiejszym materiale podsumujemy sobie pojedynek Mateusza Gamrota z Ludovitem Kleinem z poprzedniej gali UFC. Zanim jednak przejdziemy do tematu odcinka, pamiętajcie o zostawieniu suba na kanale i łapki w górę pod filmem dla YouTube'owego algorytmu. Bez przedłużania, lecimy z tematem. Rozpocznijmy od krótkiego streszczenia pojedynku Mateusza Gamrota z Ludovitem Kleinem. Od pierwszej sekundy można było zauważyć, że stroną atakującą był Polak, który swoimi akcjami skutecznie odcinał Kleina od przestrzeni. Słowak był zmuszony do hasania przy siatce, natomiast przy jakiejkolwiek próbie skontrowania lub odwrócenia pozycji Gamrot łapał klamrę i wchodził w klincz. Tam zobaczyliśmy kolana na korpus, uderzenia w zwarciu i kontrolę pleców przy ogrodzeniu, czyli standardowe akcje w wykonaniu Mateusza. Klein trafiał pojedynczymi ciosami, natomiast żaden z nich nie zrobił większego wrażenia na naszym rodaku. Od drugiej rundy zrobił nam się trochę teatr jednego aktora, ponieważ Gamrot dosyć szybko przeniósł walkę do parteru i okładał swojego rywala mocnymi ciosami oraz łokciami. Klein próbował się wydostać, ale każde jego ruchy były neutralizowane i z każdą sekundą ulatywała z niego energia i wiara w zwycięstwo. W trzeciej rundzie Słowak wiedział, że przegrywa, więc rzucił się wa-bank na swojego rywala, szukając kolan, high kicków i ciosów rozpaczy. Gamrot pozostał czujny, punktował prostymi, świetnie pracował na nogach, nie dał się złapać na żadną przypadkową akcję. W końcu złapał odpowiedni moment i po raz kolejny przeniósł walkę na ziemię, a tam dotrzymał do końca trzeciej rundy. Wynik tego starcia dla wszystkich był formalnością i według trzech sędziów Mateusz Gamrot wygrał ten pojedynek 30-27. Trzeba to powiedzieć wprost, ta walka dla Gamrota była bardzo niewygodna i w przypadku przegranej mogła zakończyć się tragicznie, jeżeli chodzi o jego pozycję w rankingu. Klein nie jest ogromnym nazwiskiem, nie jest notowany w rankingu i ta walka nie obiła się szerokim echem medialnym. Dla Gamrota porażka z rywalem spoza rankingu oznaczałaby brutalne wypadnięcie z obiegu i tak naprawdę z gry o cokolwiek wielkiego w tej dywizji. To była walka z nożem na gardle, ale Gamer wytrzymał presję, wszedł do klatki i zrobił dobrą robotę. Takie zwycięstwa nie dają spektakularnych awansów, nie robią wielkiego szumu w mediach, ale są absolutnie kluczowe dla budowania legendy. Gamer po prostu pokazał, że naprawdę zasługuje na miano zawodnika światowego formatu. I jednym zdaniem oddzielił ziarno od plew, jeżeli chodzi o kategorię lekką.
Przechodząc do dyspozycji Mateusza Gamrota w tym pojedynku, to było widać ogromną dojrzałość w każdej płaszczyźnie i zdecydowany progres. To był Gamer 2.0, bardziej świadomy, bardziej uważny, ale wciąż agresywny i bezlitosny, gdy tylko poczuje krew i słabość swojego rywala. Po takiej dyspozycji w walce z Kleinem UFC powinno przestać traktować go jako zapchaj dziurę do tej dywizji, tylko jako poważnego gracza do najważniejszych pojedynków. Zapewne po tej walce nie awansuje za bardzo w rankingu, ale teraz zdecydowanie powinien zawalczyć z kimś wyżej notowanym. Kto wie, być może to jest początek jego rajdu do walki o mistrzowski tytuł. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o pojedynku Mateusza Gamrota z Ludovitem Kleinem z ubiegłej gali UFC. Nie zapomnijcie zostawić również suba na kanale i łapki w górę pod filmem. To wszystko na dzisiaj, do usłyszenia, prowadzący kanał World of MMA.